Sporo mitów narosło wokół znaczenia analizy fundamentalnej do wyboru akcji, a jednym z takich mitów jest to, że spółki wybrane przy pomocy analizy fundamentów to dobre inwestycje. No, niestety, ale nie, bo to tak trochę jakby uważać, że dom, który ma solidne fundamenty, takie wpuszczone w ziemię na 10 metrów i zalane jeszcze uzbrojonym betonem, że ten dom musi potem bardzo szybko zyskiwać na wartości i że jego cena na rynku nieruchomości będzie rosła szybciej niż cena innych domów. No nie, nie będzie, bo na to, czy jego cena będzie rosła potem szybciej czy nie szybciej, wpływa cały szereg innych czynników, ale na pewno nie stabilność fundamentów. Na pewno nie w dużym stopniu. I my, będąc na giełdzie teraz i wybierając spółki do inwestycji, szukamy nie takich aktywów, które są ultra bezpieczne i ultra stabilne, ale takich, które będą rosły szybciej niż przeciętna. To bezpieczeństwo jest oczywiście istotne, jak najbardziej, ale nam jako inwestorom wystarczy, jeśli będzie to przeciętny poziom bezpieczeństwa i ponadprzeciętny poziom generowania zyskowności, o której mówiłem w poprzednim odcinku. Dowód? Proszę bardzo. Jeśli wybieralibyśmy spółki po znaczeniu parametrów fundamentalnych do naszego portfela, to w ciągu ostatnich 10 lat podnieślibyśmy sobie ten zysk ponad benchmark o 8 punktów procentowych, o 7 punktów procentowych z 225 do 232%. Ten portfel spółek bezpiecznych czy stabilnych fundamentalnie, bo to jest synonim bezpieczeństwa, zachowuje się generalnie tak samo jak benchmark. S&P 500 w tym czasie dałoby 13,3% średniorocznego zysku, na taki portfel spółek bezpiecznych, stabilnych fundamentalnie 13,6%. Nie ryzyko, nie ograniczając nam przy okazji jeszcze ryzyka, czyli maksymalnych obsunięć, a tak naprawdę zwiększając jeszcze troszeczkę zmienność w całym tym portfelu z 18 do 22% tej zmienności średniorocznie. Więc wybór spółek przez pryzmat analizy fundamentalnej czy znaczenia tych fundamentów nie daje nam, nie pozwala nam osiągnąć żadnego celu, bo nie podnosi nam zysków, ani nie ogranicza nam dalej ryzyka, czy nie ogranicza nam w żaden sposób tej zmienności w portfelu. Jeśli natomiast do fundamentów dorzucilibyśmy zyskowność tych spółek, czyli zasymulowali inwestowanie w spółki nie tylko stabilne fundamentalnie, ale też zyskowne, to o czym mówiłem w poprzednim odcinku, to nasz zysk już z 225% wzrósłby po tych 10 latach do 680. Średnioroczny zysk wzrósłby z 13 do 24. Zwiększyłaby się trochę oczywiście, zwiększyłoby się ryzyko, zwiększyłaby się troszeczkę zmienność, no bo dorzucamy spółki o dużej zyskowności, a to jak już wiemy, one generują większe zwroty. Niemniej w takim wypadku rzeczywiście udałoby się ten benchmark pokonać. Ale jeśli z naszego równania wyrzucilibyśmy te fundamenty, wyrzucilibyśmy ocenę w ogóle poziomu bezpieczeństwa i zostawili samą zyskowność, no to nasz zysk wzrósłby po tym czasie do 800%. Trochę te liczby się różnią od tego, co pokazywałem w poprzednim odcinku, jeśli chodzi o zyskowność, no bo w nieco innym czasie robione są backtesty. Czyli różnica tygodnia czy dwóch w robieniu backtestów zmieni nam na samym końcu po tych 10 latach ten zysk końcowy, ale tak bardzo nie zmieni już tego zysku średniorocznego, bo jest to jednak zbyt mała próba, żeby nim ruszyć i żeby zaburzyć naszą tezę czy nasze wnioski. A nasze wnioski są takie, że wybieranie spółek przez kryterium zyskowności, a nie ich fundamentów, daje największe możliwe prawdopodobieństwo pokonania tego benchmarku. Z 225 do 811% wtedy nasze zyski skaczą. Problem jest taki, że jeśli wyrzucimy sobie fundamenty z naszego spektrum zainteresowania, to bardzo, bardzo, ale to bardzo mocno zwiększa nam się ryzyko, zwiększa nam się maksymalne obsunięcie portfela i o 10 punktów procentowych tutaj, no ale to już wiemy z poprzedniego odcinka, zwiększa nam się zmienność naszego portfela w trakcie, więc wyrzucenie fundamentów daje nam większy zysk, ale też generuje nam większe ryzyko. Tutaj jest porównanie jeszcze, jak wygląda portfel obok siebie. Portfel złożony z oceny spółek fundamentalnych po lewej versus spółki bez oceny fundamentalnej. Bez oceny fundamentalnej wyciskamy większy średnioroczny zysk, 26% średniorocznie versus 24%, ale mamy większe obsunięcia kapitału i większą zmienność. I teraz jaki jest wniosek taki ogólny z tej obserwacji? Czy patrzeć na te fundamenty, czy nie patrzeć? Powiedziałbym, że to zależy od tego, komu na czym bardziej zależy. Czy zależy nam bardziej na maksymalizacji zysków za wszelką cenę, czy może na minimalizacji wahań w portfelu? Czyli na ograniczaniu ryzyka, bo jeśli zależy nam bardziej na tym drugim, no to tak, fundamenty powinny odgrywać ważną, ale nie najważniejszą rolę. Jeśli natomiast zależy nam na maksymalizacji zysków z zachowaniem jakiegoś wyłącznie minimalnego poziomu zdrowego rozsądku, no to moim zdaniem nie warto przeceniać roli tych fundamentów, chociaż z drugiej strony warto już spojrzeć wyłącznie na takie absolutnie bazowe kryteria tej oceny fundamentalnej, żeby wykluczyć te pojedyncze przypadki spółek, które stoją na przykład na skraju bankructwa, albo zmierzają w kierunku braku płynności, albo zwiększają swoje ryzyko niewypłacalności w dłuższym terminie, albo po to, żeby wykluczyć takie spółki, które mają gigantyczne poziomy zadłużenia, czy w dużej mierze same na przykład finansują się długiem. I to akurat ważne, bo takie pojedyncze spółki będą zachowywały się fatalnie w sytuacji, kiedy chociażby rosnąć zacznie koszt obsługi zadłużenia, czy zaciągania nowego zadłużenia, no bo wzrosną na przykład stopy procentowe, albo zmieni się sentyment wśród pożyczkodawców, taki systemowy. No zawsze lepiej jest, jeśli spółka finansuje się własnymi środkami niż środkami pożyczonymi. Nie jest to żadna gwarancja stabilności, ale na pewno ogromnie zwiększa prawdopodobieństwo tego, że spółka przetrwa złe czasy i przetrwa te czasy w całkiem dobrej formie. Więc wniosek jest taki, Że patrzymy na fundamenty, czy powinniśmy patrzeć na fundamenty, ale nie w celu poszukiwania dobrej spółki, bo to nam nic nie daje w sensie stosunku zysku do ryzyka, tylko w celu wykluczenia takich pojedynczych spółek, które są zbyt ryzykowne, żeby wkładać je do naszego portfela. To będzie 1 na 20 z tych, które znajdziemy, ale ta 1 na 20 wykluczona jako o dużym ryzyku pozwoli nam potem zaoszczędzić sporo pieniędzy. Jakie w takim razie są te minimalne kryteria, żeby uznać spółkę za dopuszczoną do naszego portfela? Current ratio powyżej jedynki. Current ratio to jest stosunek bieżących aktywów do bieżących pasywów, czyli jeśli firma bieżących, to znaczy na 12 miesięcy, czyli jeśli firma ma zapłacić, czy wie, że musi zapłacić faktury poddostawcom, swoim pracownikom, jakieś leasingi i tak dalej, no, w wysokości 100 milionów w ciągu kolejnego roku. I jeśli spółka ma w tym momencie, to są jej zobowiązania, tych 100 dolarów czy 100 milionów na kolejny rok. Jeśli firma wie, że planuje zarobić, no bo ma umowy podpisane czy wystawione faktury i tak dalej, i wie, że planuje zarobić w kolejnym roku dla odmiany, czy że będzie miała tych aktywów bieżących na poziomie 100, to znaczy, że to jest stosunek 1 do 1, ok? To jest 1, czyli na 100 zobowiązań firma ma 100 bieżących aktywów i to jest poziom bezpieczny, no bo wiadomo, że firma będzie miała z czego sfinansować te swoje zobowiązania. No ale gdyby firma na 100 milionów zobowiązań miała tylko 50 milionów bieżących aktywów, no to byłoby słabo. To ten wskaźnik to jest 0,5, to by oznaczało, że firma nie ma, czy nie będzie miała swoich aktywów, żeby sfinansować zobowiązania. Czyli skąd będzie musiała wziąć? No bo faktury trzeba zapłacić, pracownikom trzeba zapłacić. No z zadłużenia chociażby będzie musiała wymyślić, skąd wziąć dodatkowych 50 dolarów czy 50 milionów, żeby wywiązać się z tego swojego zobowiązania. Więc warto by było, gdyby ten wskaźnik miał poziom powyżej jedynki. Debt to assets, czyli stosunek zadłużenia do aktywów, czyli jeśli firma ma 100 milionów aktywów, gotówki, linii produkcyjnych, budynków i tak dalej, i na to ma 40 milionów zadłużenia, to jest ten wskaźnik 40, 0,40, czy tam 40%, no to to jeszcze jest taka granica górna granica jakiejś akceptowalności. Im większy poziom aktywów będzie przeznaczony pod zastaw zadłużenia, tym większa będzie niestabilność fundamentalna firmy, tym mniejsze będzie prawdopodobieństwo, że w kolejnym roku banki czy inni pożyczkodawcy będą chcieli tej firmie cokolwiek jeszcze pożyczyć, no bo już 40% aktywów jest zastawionych pod, w pewnym, no w uproszczeniu, ale jest zastawionych pod zaciągnięcie zadłużenia. Więc im mniejszy ten wskaźnik, tym lepiej, bo to znaczy, że tym mniej aktywów firma ma wykorzystanych jako zabezpieczenie do zaciągnięcia długu. Interest coverage, bo nie samym poziomem długu człowiek żyje w wysokości, tylko też liczą się koszty obsługi tego zadłużenia. Interest coverage mówi o tym, jaki jest stosunek zysku netto do odsetek, które trzeba płacić od zadłużenia. Jeśli to jest poziom 3, to w skrócie oznacza tyle, że firma jednym wypracowanym zyskiem netto w zeszłym roku przez 3 kolejne lata może obsługiwać swoje zadłużenie, czyli może spłacać raty, może spłacać odsetki od tego zadłużenia. Czyli to daje taki bufor Tego, że wiemy, że przez 3 kolejne lata, nawet jeśli firma już nic więcej nie zarobi, to tym jednym zyskiem netto może spłacać swoje odsetki od zadłużenia. Ale tak jak mówiliśmy w ostatnim spotkaniu, zysk netto nie jest równy gotówce, którą firma ma z działalności operacyjnej, więc warto też spojrzeć, jak do tego poziomu zadłużenia całego, nie do odsetek, tylko do zadłużenia, wygląda stosunek gotówki z działalności operacyjnej. Ten poziom 0,3 oznacza, że jeśli firma ma 100 milionów zadłużenia i każdego roku generuje 30 milionów gotówki z działalności operacyjnej, no to jest właśnie 0,3. Czyli tak naprawdę po 3 latach z kawałkiem firma mogłaby tą gotówką swoją spłacić całe swoje zadłużenie. Powyżej tego poziomu no uznaje się, że to jest w miarę zdrowe i w miarę bezpieczne. Poniżej nie wygląda to już tak ciekawie. Jeśli mamy dostęp do jakiegoś systemu, który liczy nam automatycznie wskaźnik Ohlsona, bardzo fajny wskaźnik zbiorczy, na przykład Scrap to liczy, określający poziom prawdopodobieństwa bankructwa, dobrze by było, gdyby utrzymywać spółki w portfelu, które mają poniżej 2% ryzyka tego bankructwa. I przy czym tutaj no, duża uwaga, że żeby nie traktować tego zero-jedynkowo, czyli jak zobaczymy spółkę, która ma wszystkie tutaj bardzo dobre wskaźniki, ale poziom prawdopodobieństwa tego ryzyka to jest 2,1, no to nie możemy od razu z góry zakładać, znaczy możemy, ale nie jest to wskazane, żeby zakładać, że w taką spółkę absolutnie nie inwestujemy, bo to może być spółka o gigantycznej zyskowności, działająca w bardzo dobrej branży, ze świetnym produktem, tylko po prostu działająca na dużym poziomie dźwigni finansowej, no i przez to to ryzyko bankructwa jest nieznacznie przekroczone, więc unikałbym takiej zero-jedynkowości, no ale niemniej jakieś poziomy mniej więcej, takie poziomy odniesienia trzeba podać, więc to, co ja bym sugerował, jako definicja dobrej spółki, nie dobrej spółki, jako definicja spółki o w miarę przyzwoitej stabilności, to są minimalne te poziomy i te wskaźniki. Wiadomo, że im niższe zadłużenie, im wyższy interest coverage, im mniejsze ryzyko, no to tym bezpieczniejsza spółka. W praktyce wygląda to tak. Current ratio. Są spółki, które mają, no tak jak tutaj Fortinet na przykład, ten current ratio, wszystkie akurat z tych, które wybrałem, one są dość przypadkowe. Spełniają ten minimalny wymóg, ale wiadomo, że niektóre spełniają go o wiele bardziej, a inne o wiele mniej. Te, które spełniają o wiele bardziej, są o wiele bezpieczniejsze do inwestycji. Tak samo jest debt to assets, tylko w drugą stronę. Te firmy, które mają najniższe zadłużenie, czyli tutaj co to będzie? Nvidia, ARM, Palantir, to są firmy, które mają ekstremalnie małe, właściwie pomijalne poziomy zadłużenia. A jeśli ktoś nie ma zadłużenia, to nie ma ryzyka bankructwa, albo to ryzyko bankructwa zmierza w bardzo niskie, bardzo niskie, w bardzo niskie rejony. Z drugiej strony Cloudflare, czy Ford, czy Coca-Cola mają gigantyczne poziomy zadłużenia. To jest niebezpieczne, dlatego że jeśli przyjdą cięższe czasy, firma nie będzie miała w tym roku dobrej działalności, nie sprzeda usług, nie sprzeda produktów, a z czegoś będzie musiała żyć, zapłacić pracownikom, opłacić wszystkie swoje koszty, to ona już nie dostanie dodatkowego kredytu. Obligatariusze nowi nie będą chcieli już pożyczać firmie pieniędzy, bo jest ekstremalnie zadłużona. Banki nie będą chciały pożyczać, a jeśli będą chciały, to po ekstremalnie niekorzystnych, z niekorzystnym oprocentowaniem, jako premię za dużo większe ryzyko. Więc te firmy z niskim zadłużeniem mają po prostu większe pole manewru, większy bufor bezpieczeństwa, większą tę poduszkę bezpieczeństwa. Interest coverage, znowu, jedne spółki jak ARM, Palantir czy Nvidia. ARM, no to wynika z niskiego zadłużenia, ale tym zyskiem, który wypracował ARM w zeszłym roku, mógłby obsługiwać swoje zadłużenie przez kolejnych 10 tysięcy lat. Zysk był bardzo duży, zadłużenie ekstremalnie niskie, odsetki ekstremalnie niskie, no stąd są takie poziomy. Ale już Ford na przykład tutaj jednym swoim zyskiem może obsługiwać swoje zadłużenie przez 3 kolejne lata. No jest to jakiś tam poziom jeszcze w miarę pewnej stabilności, no ale wiadomo, że dużo bezpieczniejsza jest firma taka, która może sobie pozwolić na to, żeby przeżyć 10 lat, czy jakby przez 10 lat nie musieć nic zarabiać, ma ten komfort, żeby obsługiwać swoje zadłużenie, żeby być je w stanie spłacać. Są takie firmy, które mają ujemny poziom, no bo mają bardzo duże zadłużenie, a nie mają zysków. Ten ujemny zawsze będzie wtedy, kiedy firma nie generuje zysku netto, tylko generuje stratę. No jest to, nie trzeba nikomu mówić, bardzo duży poziom ryzyka. CFO to debt, im wyżej, tym lepiej. Te niskie poziomy oznaczają, że no, tak jak dla Forda na przykład, że na 100 milionów zadłużenia Ford generuje tylko 5 milionów gotówki z działalności operacyjnej. Czyli tak naprawdę no, 20 lat musiałby generować tę gotówkę z działalności operacyjnej, żeby być w stanie spłacić swoje zadłużenie. Niezbyt ciekawa perspektywa. Dla odmiany wskaźnik powyżej jedynki, czyli na przykład 2, oznacza, że jeśli firma ma 100 milionów zadłużenia, to w tym momencie już generuje, znaczy odwrotnie to będzie, CFO jest na górze tutaj, czyli jeśli firma ma 100 milionów zadłużenia, to teraz generuje 200 milionów gotówki w ciągu jednego roku z działalności operacyjnej, więc właściwie gdyby chciała, to mogłaby od razu całe to swoje zadłużenie spłacić. Ale firma może nie chcieć, bo ma lepszy pomysł na to, żeby tę gotówkę zaalokować. Wskaźnik Ohlsona no, jest dość chyba czytelny. Im wyższe to prawdopodobieństwo bankructwa zbiorcze, tym gorzej. W tym wskaźniku, nie będziemy tego rozwijać, ale w tym wskaźniku wchodzi 5 czy 6, czy nawet więcej chyba pojedynczych parametrów finansowych, które razem wyliczone podają nam w jednej wartości, jaki jest oczekiwany poziom bankructwa danej spółki. I teraz jak oceniać te wskaźniki? No bo na pewno nie przez porównanie ich do konkurencji, dlatego że to kompletnie nie ma znaczenia, czy ktoś ma jeszcze gorzej, tylko liczy się, to jest jakby poziom zadłużenia, nie wiem, 40% jest jednoznaczny i nieważne, czy Coca-Cola ma 40, ale Pepsi ma 60, więc Coca-Cola jest mniej zadłużona. No to nas nie ma znaczenia, bo 40% to i tak jest dużo.
Więc nie patrzymy, czy ktoś ma jeszcze gorzej, tylko ważny jest tutaj sam ten poziom nominalny i trend, czyli kierunek zmiany tego zadłużenia. Więc generalnie wolimy spółkę, która ma niższe zadłużenie, niż taką, która ma wyższe. Oczywiście, i dotyczy to wszystkich innych parametrów, ale premiujemy też firmę za to, jeśli tak jest, jeśli obniża na przestrzeni ostatnich lat ten swój poziom zadłużenia, czyli jeśli więcej spłaca tego długu niż zaciąga nowego. To jest dobry kierunek, to jest dobry, zdrowy kierunek, jeśli obniżamy to swoje zadłużenie. Zły kierunek jest taki, jeśli to zadłużenie nie dość, że jest wysokie, to jeszcze w dodatku rośnie. Te wszystkie wskaźniki, o których tutaj mówię, można sprawdzić oczywiście na portalu Scrap w tej wersji darmowej Basic, także gorąco zachęcam do tego, żeby sobie poklikać i dla spółek, które mamy w portfelu albo chcemy do portfela, poprzeglądać, czy czasami, nie po to, żeby szukać spółki najlepszej, bo to nie parametry fundamentalne mówią, czy ona jest dobra, czy ona jest zła, jako inwestycja, ale po to, żeby sprawdzić, czy czasami nie mamy w portfelu kogoś, albo nie chcemy włożyć do portfela, kto stoi na skraju bankructwa, albo to bankructwo jest bardziej niż prawdopodobne. A w kolejnym odcinku zastanowimy się, jak z tych spółek o wysokiej zyskowności i w miarę przyzwoitych fundamentach, czyli tych w miarę bezpiecznych, wybrać jeszcze spółki, które są dobrze wyceniane i czy w ogóle ta wycena powinna mieć jakiekolwiek znaczenie. Także zapraszam.